Dlaczego Twoja oferta nie sprzedaje? Często zwracają się do mnie przedsiębiorcy, gdzie prowadzimy ich w naszej firmie konsultingowej i zastanawiają się, czemu nie ma sprzedaży. Oczywiście sprzedaż to jest bardzo złożony proces, ale w dzisiejszym odcinku chcę skupić się przede wszystkim na ofercie i na tym, jak w prosty sposób można tą ofertę po prostu ulepszyć. Po pierwsze powiem Wam, jak według mnie powinna wyglądać oferta, która jest interesująca dla odbiorcy. Podam Wam również przykład, jak zrobić taką ofertę i pokażę Wam również na przykładzie moich klientów i moich doświadczeń, jak takie rzeczy, jak, jak, jak dobra oferta jest w stanie zmienić bardzo dużo. Zacznijmy od pierwszego tematu, czyli od, od momentu, kiedy przygotowujesz swoją ofertę. Po pierwsze, warto się zastanowić, czy tam są wartości i korzyści dla klienta. I teraz zobaczcie, jeżeli ja prowadzę, nasz cały zespół prowadzi około dzisiaj, jak wczoraj żeśmy zliczyli, to było trzysta, dwieście, Boże, dwieście, dwieście trzech przedsiębiorców, którzy są u nas w programach, to naprawdę uwierzcie mi, że rzadko widzę dobrą ofertę. I dlatego postanowiłam nagrać Wam ten odcinek, zresztą ostatnio również to poruszałam na webinarze. I zacznę od tego, że dobra oferta to nie jest oferta, która przedstawia na samym początku Ciebie, bo łapię się na tym bardzo często, czytając oferty Wasze i przygotowując tą ofertę, że na przykład ostatnio firma prawnicza, usługi prawne, tak, która oferta na początku przedstawia tylko i wyłącznie kancelarię. Wydaje mi się, że ja i większość odbiorców, czytając to, jest już, już nie chce nam się dalej czytać, tak? Co chce usłyszeć klient z drugiej strony teraz w praktyce? Chcę usłyszeć, jakie moje problemy rozwiąże i jak mnie, jak mnie uchroni przed różnymi sprawami. To samo na przykład jeśli się tyczy księgowości. Jeżeli wiemy, jakie my mamy problemy jako księ-, jako przedsiębiorcy, jeżeli dostaniemy ofertę na prowadzenie księgowości dobrze skrojoną, czyli nie na przykład nasze biuro istnieje od tego i tego, tylko na przykład y, od twojego problemu wychodzącego, y, z czego możesz uniknąć i jak my pracujemy i co ci damy, no to w tym momencie podnosi się ranga twojej oferty. Bardzo ważne jest, że jeżeli na przykład zaczynacie fajną ofertę, pokażcie w procentach. Czy wiesz, że dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi zrobiło tak? Czy wiesz, że badania pokazują, najnowsze badania na przykład, nie wiem, K P M G pokazują, że tyle i tyle ludzi robi to i to. I w tym momencie yy, zaczynamy tą ofertą uderzyć coś, co jest pierw, pierwszy odbiór jest zainteresowanie, czyli ktoś po drugiej stronie jest zainteresowany. Czyli jeżeli ja dzisiaj na przykład podam e, przykład, siedemdziesiąt procent klientów zwiększyło wartość nieruchomości, stosując te metody. A nie mówię, jestem profesjonalną agencją nieruchomości. I teraz już jestem zainteresowana, jakie metody, bo chcę sprzedać nieruchomość. Więc zaczynam czytać dalej Twoją ofertę. Jeżeli później w tej ofercie mamy coś, co jest skrojone bardziej pod nas, tak? Czyli ja na przykład wy, załóżmy wysyłam do danego klienta, bo chcę pozyskać jakąś nieruchomość do sprzedaży, to dedykuję to jego nieruchomości. Oglądałem Twoją nieruchomość i wiem, że takie i takie rzeczy mogą spowodować, że ona będzie sprzedana drożej. Przeanalizowałem obszary, w których obszary rynkowe, gdzie masz tą nieruchomość i wiem, że można zrobić to, to, to i to, by podnieść jej wartość o tyle i tyle. To jest oferta, która jest spersonalizowana bardziej i uwierzcie mi, dużo łatwiej jest zdobyć takiego klienta. Czyli nie podajemy, jesteśmy profesjonalnym biurem, które działa na rynku od dwudziestu lat. Okej, to może być jakby na samym końcu tej oferty. Czyli zobaczcie, jaki byłby proces. Pierwsze, coś, co mnie zainteresuje, czyli coś, co zainteresuje tego odbiorcę po drugiej stronie. Jeżeli ktoś miałby do mnie trafić z jakąś ofertą, to ja muszę na początku przeczytać coś, co w ogóle zatrzyma mój wzrok. Mi się nie chce czytać o kimś. Mi się nie chce czytać o tej firmie. Mi się nie chce czytać, że ta medycyna estetyczna istnieje od tego i tego. Ja to chcę do póź- dopiero później mieć w tak zwanym social proof. Ale na początku, jeżeli mam się udać, nie wiem, na operację plastyczną, to ja potrzebuję czegoś innego, tak? Jeżeli mam się udać, załóżmy, na, na fajne jedzenie, to ja też potrzebuję czegoś innego w tej ofercie. Jeżeli ktoś ma mi dostarczyć i mam się zdecydować na stałą współpracę w obsłudze prawnej, to ja też muszę wiedzieć na samym początku, co mi to da. I na przykład dziewięćdziesiąt pięć procent przedsiębiorców uchroniło się dzięki stałej współpracy od tego, tego i tego. I ja sobie muszę, mogę myśleć, o Boże, ja w e-commerce też to mam, więc ja się zaraz z tym identyfikuję. Albo najnowsze badania pokazały, że to, to i to. I czyli proces budowania oferty jest wyjść od czegoś ciekawego, co jest dla danej grupy, dla niszy, dla osoby, którą, do której składasz tą ofertę. W drugim etapie zastanówcie się, jak chcecie pokazać, w jaki, w jaki sposób jesteście inni i co rozwiązujecie. Ja na przykład ostatnio miałam bardzo ciekawą sytuację, że jakiś agent, jeden z agentów nieruchomości mówi, wiesz co, Aga, muszę kończyć naszego kola, bo, bo jeszcze muszę skosić trawnik, bo zaraz przychodzą klienci i oglądają ofertę, tak? No, mieszkanie czy tam dom. I zobaczcie, ile on rzeczy robił. To pokażcie na przykład w tej ofercie, robimy niestandardowe rzeczy dla klienta. Jeżeli oddasz nam mieszkanie, zadbamy o cały proces, taki, taki i taki, w związku z czym ty się nie musisz o nic martwić. Albo inna rzecz, trochę, trochę jestem przy tych nieruchomościach, ale akurat y, jakiś temat sobie wzięłam dzisiaj na, na tapetę.
Ale to się tyczy wszystkich naprawdę branż. Albo możecie pokazać też, że dać gwarancję pewną, tak? Czyli gwarancję na przykład, że sprzedamy Ci to mieszkanie w trzy miesiące albo sprzedamy Ci tą nieruchomość w pół roku, a jeśli nie, to zwrócimy Ci pieniądze. I teraz przedstaw też temu klientowi, że na przykład jeżeli on tego jakby z Wami nie zrobi, co straci? Więc budowanie tej oferty jest bardzo kluczową rzeczą i tutaj trzeba się zastanawiać nad każdym słowem. Mówię o tym też nie bez powodu, bo widzę, jak zmiana oferty działa. Teraz Wam powiem, to też jest na przykładzie klientki mojej, która jest architektką, gdzie miała średnio z tymi klientami. Tak naprawdę bym powiedziała, że raz byli, raz nie byli. Bardziej ona była w oczekiwaniu na klienta, a nie, że, że klienci sami do niej napływali. I mówi, Aguś, ja to chcę zmienić. Ona też Agnieszka, a że też robiła mi moje mieszkania, to mówię, dobra, chodź do mnie. Gdzieś tam się yy, zaczęłyśmy mieć fajną relację. Mówię, to ja ci teraz pomogę tą ofertę poprawić. No i zaczęłyśmy siadać nad tą ofertą. Po pierwsze, że była źle komunikowana cena. Tu były w ogóle więcej błędów i o nich koniecznie posłuchajcie, bo to są bardzo ważne rzeczy, które robimy w momencie ofertowania. Czyli tak, oferta była generalnie ładnie zrobiona, jeśli chodzi o całą grafikę, estetykę, ale, yy, ale w niej nie było żadnych emocji, niczego. Ona wychodziła z założenia, że jeżeli ktoś kupuje, nie wiem, nieruchomość za milion, dwa czy trzy, no to jak zrobię projekt za trzydzieści tysięcy czy czterdzieści, no to przecież to jest, to jest takie coś małego. A ja mówię tak do niej, zobacz Aga, popatrz na to z drugiej strony i wyjdź z zupełnie innego perspektywy klienta. Jeżeli ktoś już wydał dwie, trzy bańki, on już jest po wydatku. On teraz chce, chce tego projektu, ale on też do końca już nie, już nie ma tej, wiecie, już, już wie, że musi wydać kolejne rzeczy na remont, kolejne i kolejne. Pokaż mu cenę z metra. I dopiero później, jak będziesz z nim rozmawiać, dopiero później mu wszystko przedstaw. I zobaczcie, jeżeli my zaczniemy taką ofertę robić dla klienta od ceny dwieście złotych za metr, trzysta pięćdziesiąt złotych za metr, tak? I złożymy ją, w czym ja ci pomogę, czyli pomogę ci, nie wiem, firmy, wykończeniówkę, w nadzorze, w zrobieniu aranżacji, która będzie pasować do twojego wnętrza, bo na przykład znam, zrobiłam już, nie wiem, pięćdziesiąt, sto, nie wiem, nieruchomości domów i wiem dokładnie, jak zrobić ergonomię wnętrza, żeby było dobre, tak? Czego na pewno, wiadomo, ty czy ja <laughs> nie wiemy, ale ktoś to zrobił dwieście, trzysta, sto projektów, pięćdziesiąt projektów, on dokładnie wie, jak to zaprojektować, żeby to było funkcjonalne. I teraz wychodzimy od tych wartości. Te wartości są kluczowe. Potem y, przedstawiamy cenę. Nie od razu wszystko, cały pakiet. Przedstawmy temu klientowi cenę na przykład z metra albo cenę w etapach. Ta cena w etapach też wygląda zupełnie inaczej, tak? Dlatego, że ja wtedy już wiem, mówię, dobra, dwieście z metra to w sumie nic takiego, jak cały remont kosztuje mnie, nie wiem, siedem z metra albo pięć z metra, w zależności jaki standard robicie, albo dwadzieścia z metra, tak? Więc myślisz sobie, okej, jeżeli to pokażesz w takim odbiciu, no to ktoś myśli, to już jest naprawdę nic. Mało to, jak jeszcze w tej ofercie pokażesz, jak możesz zaoszczędzić, tak? Na na przykład jak jest, jak źle zainwestujesz różne, wiecie, w jakieś materiały i tak dalej, bądź będziesz musieć na budowie robić zmiany, ile cię to będzie kosztować, no to dla ciebie zaczyna ta oferta być atrakcyjna. I teraz oprócz tego wszystkiego, że przygotujesz tą ofertę dobrze, no to tutaj gubiłyśmy się w procesie, ponieważ y, ta osoba wysyłała tylko tą ofertę i tak naprawdę to nie wracało do niej ci klienci, tak? No bo wysyłała, bo był jakiś telefon, było zapytanie, ona wysyłała ofertę i tu się jej proces kończył. I ona dalej czekała, tak? Czyli była w fazie biernej. I mówię, dobra, zmieńmy to. Czyli najpierw zadzwoń do tego klienta i wybadaj jego potrzeby, tak? I zobaczcie, jeżeli na początku zadzwonisz do tego klienta i wybadasz potrzeby, zanim złożysz tą ofertę, czyli zrobisz takiego pre-calla, tak? To ty w tym momencie wiesz dokładnie, jakie są jego potrzeby i ty zaczynasz kroić tą ofertę trochę pod jego, tak? Pod to, co on chce usłyszeć. I co się w tym przypadku powinno znaleźć? Powinno się znaleźć dobre zbadanie potrzeb. W tym momencie, jak mu wysyłasz tą ofertę, umawiasz się na dalszy kontakt, tak? Na dalsze omówienie. Ty jeszcze nie musisz prezentować wszystkiego, tak? Możesz wcześniej sobie zrobić briefa, to w zależności, mówię, w zależności od tego, w jakiej jesteś branży, jak działasz, taki jest ten proces. I później pytasz się, dobra, to kiedy się skontaktować z tobą? Jak mogę, co mogę jeszcze zrobić? Co potrzebujesz? I zobaczcie, nie musisz od razu mu oferować nadzoru. Możesz mu nadzór zaoferować w którejś części rozmowy. Więc to nie jest, że wszystko od razu musisz pokazać, tylko możesz po prostu etapowo to robić. I uwierzcie mi, dziewięćdziesiąt procent klientów będzie chciało i nadzoru, i więcej różnych opcji. Więc, ym, więc to jest po prostu proces sprzedaży, gdzie kluczowym jednym z elementów jest dobra oferta. Czyli wychodzimy od czegoś, co zaskakuje klienta, tak? Czyli dane, liczba, statystyka, coś, co jest wow, o Jezus, nie wiedziałem o tym, nie wiedziałem o tych badaniach, nie wiedziałem, że na przykład ileś, tyle i tyle oszczędności mogę zrobić, stosując dobry projekt, tak? Że, czy wiesz, że na przykład na budowach tyle i tyle tracimy. Wiele różnych rzeczy tu można jakby użyć i oczywiście możemy się tu wesprzeć fajnym czatem, ale musimy mieć ideę w głowie, tak? Czatem G P T, ale musimy mieć ideę w głowie, tak właśnie w ten sposób chcę, chcę to przedstawić, tak? Więc budujemy tą ofertę, robimy sobie jakiegoś triage calla czy calla, który będzie badał potrzeby i dopiero na tej bazie my sobie ją update'ujemy i potem ustawiamy sobie follow-upy. I wtedy, uwierzcie mi, w takim procesie sprzedażowym to zaczyna działać. Dopiero później na końcu możesz podać opinię swoich klientów, jakiś social proof, ile projektów zrobiłaś, bo to wtedy ja już jestem chętna, tak? Czyli ty już mnie rozgrzałaś, czy tam <laughs> kogoś i ja już jestem chętna dalej w to iść. Ale jak mi pokazujesz od razu liczbę, ile projektów zrobiłaś, no to, to nie wiem, tak? Bo ja nie wiem w ogóle, czy to jest dla mnie, czy ja jeszcze w ogóle nawet nie wiem, czy ja tego chcę. I dlatego ten proces i ułożenie sobie tego procesu i mierzenie na końcu, to co mówię zawsze, skuteczności swoich działań jest bardzo ważne, bo jeżeli wy nie zmierzycie później tej skuteczności, no to nie wiecie, jak to działa. I teraz ja z nią akurat, bo to jest, to jest przykład, ona Ma teraz kalendarz zapisany, no myślę, że to było z miesiąc temu, miała do końca sierpnia, myślę, że ma do końca września albo października, jak nic. Dlatego, że ona miała wiele zapytań, tak? Te lidy spływały, ale one nie były zaopiekowane, ponieważ oferta była, dostali, dostał, dostali ofertę, oferta była zimna, odbili się od oferty, poszli dalej. I później, wiecie, do mnie też przychodzą firmy, czy do naszej, do, do, do naszej firmy, mojej firmy, przychodzą osoby, które mówią, dobra, ale ja mam lidy, no i to dalej wysyłam tą ofertę, nic nie działa. No bo nie działa, bo to nie jest dobrze złożony proces. O procesach będzie w innym odcinku i do tego będę się chciała pochylić troszkę głębiej. Natomiast dzisiaj skupmy się na tej ofercie. Weźcie teraz wszystkie swoje oferty i zastanówcie się, czy one są naprawdę fajne. Zrobiłam również bardzo dużo ofert, zresztą na pewno tutaj zaproszę moich gości, jeśli chodzi o oferty produktów cyfrowych, czy takich bardziej produktów mentoringowych. Ostatnio z klientką wypuściliśmy w zasadzie trzy takie case'y. Jedną na, na pewno z, dwu, z dwoma z nimi będę się widzieć tutaj też pewnie w przestrzeni YouTube'owej, bo będę chciała, żeby one Wam o tym opowiedziały. Stworzyłyśmy ofertę programu mentoringowego dla artystów. To jest tam chyba osiem spotkań, sześć, czy już nie pamiętam, osiem modułów. I to jest tak dobre, że sprzedaż dziesięciu sztuk na high tickecie była od razu, bez reklamy, ponieważ jest dobrze zrobiona oferta. To samo u drugiej klientki, u Moniki, u której zrobiłyśmy, tam jest akurat branża beauty, gdzie zrobiłyśmy ofertę, która od razu sprzedała siedem akcesów, też również na high tickecie. Więc czy robicie ofertę na B dwa B jako architekt, jako biuro nieruchomości, czy robicie ofertę, jeśli chodzi o sprzedaż na przykład produktów cyfrowych, czy jeżeli robicie ofertę na, na wszystko inne, to ona musi być przemyślana. I dlatego strategicznie podchodząc do tego tematu, ważne jest, żeby najpierw sobie odpowiedzieć na kluczowe pytania, co ja daję temu klientowi, jakie są jego bóle, jakie są jego potrzeby, czyli bardzo dokładnie to zbadać, na tej bazie stworzyć ofertę, jeszcze sobie wcześniej najlepiej przebadać rynek i później ustawić sobie cały proces, jak ja będę się komunikować krok po kroku w tej ofercie, czyli jaki będzie proces. I w zasadzie kończąc temat ofert, albo może dopiero rozpoczynając, <laughs> chciałam Wam powiedzieć, żebyście sobie zrobili też takie ćwiczenie, że weźcie sobie teraz, zobaczcie, jakie Wy macie oferty, zastanówcie się, czy one są przekonujące, czy one są też robione według tych, tych zasad, czy dużo osób na nie odpowiada, czy jednak rzucacie je, że tak powiem, w przestrzeń, napracujecie się, a macie mały feedback. I tak jak, tak jak wspomnę jeszcze raz na koniec, tak jak mówię Wam o mojej tej, o Agnieszce, tej architektce, zmieniła ofertę. Ona jeszcze zrobiłyśmy jeszcze jedną rzecz, jeśli chodzi o wizytówkę Google, ale to już na inny sobie odcinek zostawię. I, no i też zaczęła robić regularnie Instagrama.
I tych klient, ci klienci są, tak? Bo ci klienci wcześniej też byli, tylko po prostu nie wybierali jej. Więc to nie jest problem, że nie ma klientów, tylko problem jest, że nie wchodzisz głęboko w potrzeby i klient finalnie cię nie wybiera. Także zastanówcie się, zróbcie sobie ćwiczenia, spróbujcie komuś sprzedać też, czy wasza oferta sprzedaje, sprawdźcie to, czy sprzeda znajomym, czy kogoś, czy, czy ktoś, że tak powiem, wiecie, zostawi na niej oko, czy jednak nie. Bo ja często na przykład jak czytam niektóre, to jestem po czterech zdaniach zmęczona, bo zdania są za długie, bo jest za bardzo opisowo, więc to też jest ważne, tak? Czyli ta komunikacja, te punkty, wizualny aspekt takiej oferty, więc te wszystkie rzeczy trzeba wziąć pod uwagę, robiąc je. I ja Wam serdecznie dziękuję za to, za wysłuchanie. Jeżeli uważacie, że te treści są dla Was interesujące, udostępniajcie. Będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia w następnym odcinku.